Hejka!
Omg, księżniczka w końcu wstała, haha.
Rel.
Gramy w MM2?
Ej, czekajcie, tylko dodam przyjaciółkę.
Myśli, to mój chłopak ma jakąś przyjaciółkę?
Wiktor z pokoksią dodal na grupę. Jestem taka zlotka.
Misiu, gdzie ty mnie dodałeś? I co to za laski?
Myśli, misiu?
A to tylko koleżanki, spokojnie.
Dobra, to gramy w TMM2? Dobra.
Misiu, ale ja nie lubię w to.
Dobra, to gramy w dres, to imprez, dołączajcie.
Czemu do nich nie dołączyliście?
Jakoś ta cała, nawet nie wiem, jak ona ma, strasznie nas wkurwia.
No właśnie, i jeszcze się tak klei do twojego chłopaka.
Gramy w Piggy?
No jasne, mycha.
Dołączcie.
Po 3 godzinach grania.
Ale fajnie było.
Rel, nie mogę z tego, jak Teodor był Piggy i nie umiał nikogo złapać, haha.
Ej, następnym razem wy będziecie, mówię wam.
Ale z was teraz gołąbeczki?
Macie matching?
Ta, a co zazdrościsz, haha.
A ty co XD?
Może to, że to twoja dziewczyna, a ty masz z jakąś inną lampudziarą matching?
No to kurna se ją weź, ja jej już nie potrzebuję. Mam inne słoneczko do kochania.
Mój słodziak.
Idę z nią pogadać. Katie, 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 Katuś, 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 bestie, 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 bogini, bogini.
Co?
Weź się tym nie przejmuj, proszę. On nie jest ciebie wart.
Nie wiem, jakoś mi z tym wszystkim ciężko.
Chcesz matching?
Om, jasne.
Jeju, ale ślicznie.
Rel, dawno nikt nie miał takiego ładnego matchingu.
Idziemy na grupkę?
No nie wiem.
No dawaj, tą pik mi będzie zazdrosna.
No w sumie dobra, idziemy.